Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na nowy Simsowy odcinek. Tym razem wychodzi nam nowy pakiet The Sims cztery Być Rodzicem. Także zobaczymy, co tutaj mamy nowego. Zapraszam do oglądania, nie zapomnijcie o łapce w górę. Zaczynamy od przeglądu rzeczy, jako że być rodzicem, to zaczynamy od mamuśki, także patrzcie, to jest pierwsza nowa fryzura, tak ona się przedstawia, warkoczyk, coś takiego, słuchajcie, niby zwykłego, ale ten warkoczyk czegoś tutaj dodaje takiego smaczku. Kolejna fryzura jest taka kilkukolorowa, to po prostu fryzura papugowa, jak to papuga chyba. <laughs> Ciekawie, ciekawie to wygląda, aczkolwiek kształt tej fryzury, kształt tej głowy mi się średnio podoba. Tutaj jest jeszcze coś w tym stylu, to jest też nowe. Mhm. I takie kręcone włosy. Identyczne są, słuchajcie, dla małego dziecka przecież. <laughs> Dobra, zostaniemy przy tym, bo to mi się najbardziej podoba. I sprawdźmy, czy mamy jakieś nakrycia głowy nowe. Nie ma, dodatki nie ma, makijaż chyba też nie będzie. Dobra, lecimy, słuchajcie, teraz z górnymi częściami ubioru, także mamy taką oto bluzeczkę. Wiecie co? Zrobimy jeszcze jednak tak. <laughs> Taka bluzeczka w kwiatki. Teraz są modne takie odkryte. Mm, tu można sobie też zrobić takie e, pofarbowane, słuchajcie, jakby acid wash, to kiedyś było bardzo modne. <laughs> E, Modne właśnie są też teraz te odkryte ramiona, także tutaj widzę Simso, e, Simsy są na czasie. <laughs> Może być we wzory, może być w, w zwykłym kolorze. Teraz jest taka sportowa bluzeczka, fajnie, bo tutaj od spodu coś wystaje, tak e, widzę, że mamy tutaj mnóstwo różnych takich detali, a ja na to zwracam uwagę, także tutaj się cieszę. Do, na pewno do sportowego stylu będzie to pasowało i taka bluzka, to tak mi się średnio podoba, szczerze powiem. Ale w sumie na sportowo może też. Jakoś tak dziwnie wygląda, że tutaj jest tak postrzępione, tak moim zdaniem. E, I kolejna bluzeczka jest taka zwykła, taki sweterek jakby, coś w tym stylu. Mhm. Dobra, i bluzka biała. To też tak na sportowo. W sumie tak być rodzicem to trzeba zawsze za dzieckiem biegać, to trzeba mieć sportowe ubrania, tak myślę. <laughs> I taka bluzeczka, uuu, na jedno ramię, fajnie, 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 to mi się podoba. W takim kolorku, przepięknie. Ja myślę, że dla nastolatek będzie to fajnie wyglądało. Dobra, chodźmy teraz na całe ciało. Czekam na jakieś sukienki. Nie ma niestety, patrzcie, mamy misia awokado, może być miś pomarańcza, winogrono, ananas i truskawa. Szkoda, że nie ma, wiecie czego? Arbuza, bo ja uwielbiam arbuzy. Luzik, arbuzik, kto dotrwał do tego momentu, niech pisze, tylko nie mówcie, o co chodzi, tylko dla wtajemniczonych. O, fajne dresiki, słuchajcie, fajne. No właśnie, miętowe dresy. Mhm, po domu będą jak znalazł. Teraz spodnie z kwiatami, mnóstwo spodnie z kwiatami teraz też w sklepach, ale wolałabym rureczki, także szkoda troszkę, że są takie rozkloszowane. Spodnie piżamkowe mogą być w kwiatki, mogą być w kwiatki? Nie wiedziałam, w króliki, w kratkę chciałam powiedzieć. Eee, <laughs> mogą być też zwykłe, okej. I teraz takie sportowe spodenki. Poczekajcie, tylko zdejmijmy te rajstopy, bo ja tak mówię, czy to jest z rajstopą? Nie. Tutaj od spodu jakby takie coś czarne wystaje. Ciekawie, ciekawie to wygląda. No i tutaj z przewiązanym, ej, ciekawa faktura, ja cały czas mówię ciekawa. Ładna faktura tego jeansu, taka bardzo realna. To mi się podoba, zawsze zwracam na takie rzeczy uwagę. E, tylko mogły być właśnie obcisłe, no ale cóż, nie mogę mieć wszystkiego.
Ale ładnie. Patrzcie, fajna ta kompozycja. Taki biały dżinsik i krata. Mhm, jak najbardziej. Dobra, więc tutaj przejrzeliśmy wszystkie spodenki, jakie mamy. Dodatki są jakieś, są skarpety. Wow, ale długie. <laughs> Mogą być różne wzory też, dobra. Kwiaty też mogą być i buty. Pokażcie nowe buty. Nie ma nowych butów, a to szkoda. Dobra, dajmy w ogóle jakąś stylówę, żeby tu coś było ubrane, bo tak mówię, niech coś o, nie pasuje tutaj nic w ogóle. Dobra, potem ją przebierzemy, także spojrzeliśmy tutaj wszystko. Zobaczmy, co nowego mamy dzisiaj dla taty. Tatko, tatko, pokaż nowe włosy. Tylko jedne. Ciągle wydaje mi się, że te włosy tak samo wyglądają. Zarost, nic nowego nie ma. Pyk, pyk, pyk. No to teraz prosimy o ubrania, więc tutaj jakieś takie łaty, plamki, może być też zwykłe. Dla mamuśki, do mamuśki będzie pasowało, można dopasować takie stylówki. Tutaj z jakimiś zwierzami, surferami, zwykłe. O, to mi się podoba. Moro. Hmm, fajnie, taka kurtka jeansowa. Lubimy kurtki jeansowe jak najbardziej. Tu jakieś odznaki. Taki sweterek, identyczny jak dla mamuśki był. Dobra. I coś takiego, ale przypakowany ten tatko. No na sportowo dzisiaj właśnie robią te stylowe górne części ubioru. Na całe ciało też mam tego awokado, misia i tak dalej. Warzywka i owocki. Spodenki takie zwykłe. No. Uuu, jakie te spodnie są, słuchajcie. <laughs> Takie pochlapane, taki jest jakby ich styl. Dalej jest w kratę spodeń, dobra. Mamy teraz takie spodeneczki jeszcze, takie jak dla mamuśki. I dresiwo, takie same też jak dla mamy. Pan w miętowych dresach, no spoko. Dodatki, skarpety, buty, nie ma. Dobra, to przechodzimy teraz do dzieciaczków i do dziewczynki. Jakie włoski nowe? Tylko dwie fryzury, okej. Coś takiego. Ciekawie. Takie warkoczyki, mhm. Spinki nam się nie zmieniają, cały czas ten sam kolor i takie o. No to to mi się nie podoba, ale szkoda tylko, że dwie fryzury, nakrycia głowy, dodatki, makijaż, nie ma nic, więc sprawdźmy, jakie mamy stroje. Uwaga. Więc pierwsza koszuleczka jest w łapki, łapy, łapy, cztery łapy, może być też w łaty. <laughs> Także tak to wygląda. Teraz taka bluza do sportowego stylu. Uuu, fajna pantereczka, bardzo ładnie. No i znów te dziury, znów te poszarpania, jakoś nie jestem fanką tego. Coś takiego. Ej, mi się wydawało, że coś podobnego chyba jest dla dorosłych, albo już było, tylko nie była tej wiązanej yy, koszuli, tylko była taka zwykła, tak mi się wydaje. Ale bardzo ładnie, bardzo. Fajna ta koszuleczka. I tak. Dalej są poszarpańce, kraty. Oczywiście w różnych koloreczkach. Pyk, pyk, pyk. I tutaj pasujące do bluzy dresowej spodenki i spódniczka. O, spódniczki mi brakowało dla dziewczyn. O, fajnie. Może być też takie gwiazdki, może być zwykła. Może być tutaj też w jakiś wzór. Ciekawie. Dobra, więc tak, na całe ciało. Uwaga, kochani! Piękna sukienka, śliczne ombre. Naprawdę jestem pod wrażeniem, taka wakacyjna, no to mi się podoba. Łapka w górę za to daję. Następnie jest sukieneczka taka z szelkami.
Tutaj nie podoba mi się takie połączenie, bardziej takie zwykłe wolę, ale na pewno któreś z tych się do rozgrywki przyda. I piżamy mamy nową. W sumie te piżamy niby jakieś są, zazwyczaj daję te kombinezony śmieszne, to, ale one są też z różnych akcesoriów. E, I tak, jesteśmy misiem. <laughs> Misiu, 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 pysiu. E, więc teraz dodateczki nie ma. Butki będą jakieś. Mamy jedne nowe buty. Liczyłam, że będzie coś więcej, no szkoda. E, takie jakby siateczkowe balerynki na lato, jak znalazł. Chodźmy teraz do chłopaka. U chłopaka mamy, słuchajcie, włosy te same jedne. Nakrycia głowy, dodatki, makijaż nie ma nic. Teraz górne części ubioru, taka koszuleczka. To samo jak u dziewczyny. I teraz mamy jeans, bluza. Fajnie. Może być różne kolory, różne wzory, może być zwykła koszulka, może być z jakimiś wzorkami. I proszę bardzo, paseczki, piłeczki, zwierzaczki będą też. O, widzicie, wykrakamy jak dla taty, więc może tatuś z synem się podobnie ubrać. Także tylko trzy bluzki, dalej spodnie. Dobra, to było, te u dziewczyn też. Tego u dziewczyn nie było. O, to są spoko, ale też takie łaty. Ja nie wiem, o co im chodzi z tymi łatami tutaj, powiem szczerze. <laughs> Bardziej bym wolała takie nowoczesne rzeczy. Nie ma w ogóle butów żadnych. Dziwna sprawa. Dobra, słuchajcie, zobaczmy jeszcze, czy mamy coś dla małych dzieci, no bo w sumie dla małych dzieci jeszcze ostatnio chyba nic nie wyszło, tak mi się wydaje. W tych akcesoriach, pakietach. Hopie, witam Cię. A to miała być dziewczyna, okej. Czy jakieś włosy mamy nowe? Nie ma? Niestety, ej, słabo. No dobra, to przechodzimy, słuchajcie. Czy to jest coś nowego? Tak. Dla chłopaka i dla dziewczyny zawsze są, słuchajcie, te same ubrania, więc tylko przejrzymy, więc mamy coś takiego, te ogrodniczki. No ogrodniczki już mieliśmy, więc liczyłam na coś innego, no i piżamka, taka, taki komplecik. O, są też jakieś wzorki, jak widzieliście. Dolne części ubioru nic nie mamy, dodatki są. I mamy tutaj takie rajstopki, że jedna rajstopa jest inna, druga inna. O, można sobie tutaj też paseczki wziąć. Także trochę tego jest. W kropki, spoko, czyli to się na pewno przyda. O, lubimy, lubimy takie rzeczy. No i nie mamy, słuchajcie, żadnych nowych butków. Szkoda. Witam, witam. Zaczynamy, słuchajcie, przegląd rzeczy. Na samym początku lecimy z łóżeczkami, także łóżka mamy dwa. Nowe, tak one wyglądają, słuchajcie. Można tutaj sobie oczywiście pozmieniać kolory. U, tu były jakieś wzorki też, fajnie. O, dla dziewczynki do pokoju jak najbardziej, to mi się podoba. Ciekawie, ciekawie. Może też być w jakieś takie kropki, czy to planety, ale różowe wybieram. Drugie jest takie bardziej spokojne, ale też może być takie ombre, falowane, fajnie, fajnie. Dobra, więc teraz lecimy, słuchajcie, z krzesełkami. Postawimy kilka nowych krzeseł koło siebie i będziemy je przeglądać, jak to one wyglądają. Także tak one się różnią, jak widzicie. Czy to jest takie wysokie krzesło do baru, czy dla dziecka? Chyba do baru, słuchajcie, tak mi się wydaje. Dokładnie. Dobra, i przeglądamy sobie teraz kolorki. To jest bardzo ładny styl, mi się podoba, będzie pasował do takiego łóżka, takiego jedna z najlepszych energia, wiecie o co mi chodzi, takie, które ma moja Laura i właściwie większość ludzi też się używa. Fajnie, podoba mi się to, że tutaj jest jakiś wzór, że właśnie mamy różne kolorki, wzorki, ale w paski też było takie, było coś paski w kropki. Kropki są super, a kropek chyba w Simsach, jeżeli chodzi o jakieś yy, Dekoracje mało było. Takie są oto krzesła. To mi się średnio podoba. Kojarzy mi się z takim powiększonym krzesłem dla małego dziecka. <laughs> I tutaj jest też takie o. Takie fajne, ozdobne, bardzo ładnie. Bardzo mi się podoba, że właśnie nie jest to takie nowoczesne, tylko właśnie troszkę tak do starego stylu powracamy. I takie krzesło barowe, o, z taką podusią, bardzo słodko, uroczo to wygląda. Taka trochę Ikea style bym powiedziała. <laughs> Dobra, i lecimy teraz z dwiema nowymi kanapami. O, jaki przytulnie poduchy. Wiecie, że ja poduszki uwielbiam, jestem mega wielką fanką poduch. Tutaj taka fajna faktura, jakby taka w krateczkę troszeczkę, czy wy to widzicie? Dobra, zobaczmy sobie, jakie mamy kolory. Śliczna, tak mi się podoba. No przepięknie, powiem wam, że no jestem fanką tej kanapy. I te poduchy, marokańska koniczyna, iks de, fajne, bardzo ładne. To dla dzieciaka by może dała, słuchajcie, taką kanapkę. No, fajnie. Prześliczne te kanapy. Dobra, i lecimy teraz z nowymi szafkami. Czy to nowe style do kuchni? Jak najbardziej. Uuu. A tutaj wisząca szafka. Dobra, to sobie zaraz weźmiemy jakąś ścianę i to zobaczymy. Ale spójrzmy, słuchajcie, na te. Na te szafeczki. Taki blat, słuchajcie, on wygląda taki łaciaty troszeczkę. Łatek, łatek. Dobra, postawmy może tutaj, o, widzę jakieś okno nowe. Chciałam ścianę postawić, a tu się dowiedziałam nowych rzeczy. Postawimy sobie ścianę, jest ścianeczka i wracamy do przeglądu, kochani. Więc tak, jeżeli chodzi o to, to już wywaliło mnie zupełnie z mojej kolejności, ale to nic. W sumie chyba jakby od końca możemy robić. Dobra, więc to była ta szafa, która... Szafa, szafeczka, która pasuje. Można sobie pozmieniać kolorki. Oczywiście można tutaj y, też ją powiesić. Myślę, że w jakimś ogródku, też na zewnątrz fajnie by wyglądała, bo tak się wpasuje. No. Mm, dobra, i tutaj jest coś nowego. Jest to zmywarka do naczyń. Ja zmywarki nie używam. Chyba wy też nie używacie, co? Jak to? Przemysłowa. Nie mogę jej postawić. Aha, tylko dla... Co, co, co? Na określonych obiektach. Czy na stole ja mam to stawiać? Ja nie wiem. Dobra, nie potrzebujemy zmywarki. Powiem tyle. Ja jej nie używam. Niech ktoś napisze, kto używa zmywarki w Simsach. <laughs> Taka książka. Książka. <laughs> Półka z książkami. No książka tutaj też jest fajnie. W różowych kolorach do pokoju dziecięcego będzie jak najbardziej pasowało. I postawmy jeszcze kolejne inne nowe meble, które tutaj mamy. Wszystko tak w jednym stylu, wszystko pasuje. Oczywiście różne kolorki. Świetnie. Fajnie. Coś takiego miętowe. Uuu, to ja chyba miętowy pokój zrobię, słuchajcie. Czy my patrzyliśmy na nową kuchenkę? Nie. Fajna, taka retro. Czy będzie czerwona? O, tutaj do takiej Magdy Gessler by pasowało. <laughs> Dobra, tutaj spojrzane, spojrzane, jak ja to mówię, spojrzane, spojrzane. Lodówa, jest nowa lodówka. Nie spodziewałam się tego, taka trochę zabudowana. Do tych mebli pasuje. Ciekawa. I tu z pojemnikiem na lód, ale fajnie. Ciekawe, czy będzie można mieć lód. Dobra, i mamy tutaj lampeczki takie. Ciekawe te lampy. Bardzo ładne, myślę, naprawdę. Takie dla dzieci jak najbardziej. Jeszcze zmieniać kolory. Tutaj może być bez gwiazdek, dobrze. To teraz musielibyśmy jakiś pokój tutaj, słuchajcie, dać, zanim te lampy przejrzymy.
No to za chwileczkę. Wróćmy może tutaj tak nie po kolei, ale do początku, czyli mamy takie biurko w identycznym stylu jak meble. No, można sobie pozmieniać też kolor blatu, kolor nóg, ciekawie. Ciekawie, a dzisiaj wszystko dla mnie jest ciekawe, kochani, ale naprawdę podoba mi się, bo mamy i różowy, i miętowy, ja będę robiła na pewno pokoje dla dzieci, to na bank i mamy jeszcze taką oto półę. E, tutaj te dwie razem do siebie pasują. Wszystko do siebie pasuje, myślę, o, różowiutkie. Hmm, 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 jestem fanką różowego. I tutaj mamy taki stół. Bardzo mi się podobają właśnie takie niziutkie przy kanapie, żeby postawić, żeby w środku były też takie jakieś półeczki. Bardzo lubię, bardzo, bardzo, bardzo. Trochę mi brakowało właśnie takich rzeczy w Simsach, także tutaj jestem zadowolona. Mamy biurko dziecięce, kolejne biureczko, taka jakby toaletka. Uuu, ja bym z tego toaletkę zrobiła i biurka oczywiście też można. To do szkolnego, to mi tak się ze szkolnymi biurkami kojarzy, nie wiem czemu. Dobra, i mamy duża umywalka. No dziwna, dziwna, powiem szczerze. A też może być dużo różnych kolorów. E, tą umywalkę patrzyliśmy, jest jeszcze taka umywalka. Ok, połączona razem z szafką, spoko, ja zawsze robię szafki i umywalkę stawiam na to. Zawsze właściwie tak robię w Simsach w większości. E, I tutaj mamy wanna z zasłoną, ale fajna zasłona, słuchajcie, ja oczekiwałam na takie właśnie rzeczy. O. Mm, ale fajne. Chciałam powiedzieć, że to zebra, ale dla dzieci na przykład coś takiego. Ja już robię u mojej, w mojej rodzinie sto dzieci wymianę, to na bank. O, pamiętnik tu mamy, kochani. Patrzcie, skódeczko. Uuu, fajne. Dobra, i teraz tablica ogłoszeniowa. Super, tu jakieś nagrody, jakieś coś. Gwiazdki, nie gwiazdki. Lubimy takie rzeczy. Kosz. Ja myślałam, że to kosz będzie, a to jest tylko, słuchajcie, taka naklejka. To nie jest naklejka. <laughs> Dobra, i coś takiego. Też kolejne naklejeczki, można zmieniać koloreczki. Uuu, takie miasto, city. Drzewko. Mamy drzewo, mamy również inne kolory liści. Takie oto jakieś plakaty, spójrzcie na różne wzory. Mogą być takie bardziej nastolatkowe, bardziej dziecięce, także świetnie. Następnie drzewkę więcej, więcej drzewek, drzewko, drzewko, więcej drzew. Prace dzieci, świetnie. O, naprawdę będzie taki przytulny dom z tymi rzeczami, uważam. No, tak myślę. Lustro, moje marzenie, zawsze chciałam takie mieć, zawsze, nigdy takiego nie miałam. Z takimi lampkami, ale takie właśnie na toaletką, żeby wisiało. Stojące może nie, ale o, jestem zakochana, już od razu Wam powiem. Dobra, patrzymy teraz na kolejne lustra. Jest takie lustro, jest lustro też takie z kwiatuszkami delikatnymi. No i tak, patrzcie, to lustro i stolik będzie ten i taka toaletka dla dziewczynki. Ja myślę, że to coś super. Zasłony nowe, super, uwielbiam zasłony, zawsze mi ich brakuje. Zawsze cieszę się, jak jest coś nowego. O, to takie nowoczesne, bardzo będą się przydawały. Czy mamy jakieś wzorki? Nie, tylko paski. No właśnie, chciałam bardziej wzoreczki, ale niestety wszystkiego mieć nie można. Nowe kwiatuchy. Chodźmy tutaj do słońca. Tyle słońca w całym mieście. Czy kwiat widział je? Dobra, tak?
Tutaj jest coś. Czy to jest tylko ozdoba? Otoczenie, dokładnie. Szkoda. Myślałam, że to może będzie pełniło jakąś funkcję użytkową. Dalej mamy taki stojak na papierki. Ale zabawki, ale jakie one wielkie, dużo tych zabawek. Bardzo, bardzo, bardzo uważam, że właśnie te pokoje teraz dziecięce nabiorą takiego uroku. Ja zawsze na przykład jak robię jakieś rzeczy, yy, jakieś pokoje dla dzieci, zawsze rozwalam tego wszystkiego mnóstwo, dlatego właśnie, że wydaje mi się, że dzieciaki zawsze mają bałagan i to jest taki coś yy, bardzo... Yy, coś tak kojarzącego się właśnie z dzieciństwem. Przepiękna rzecz na toaletkę. Zobaczcie, kosmetyki, pędzle, świetnie. Tutaj coś do łazienki, czyli susz, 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 suszereczki. Tutaj oczywiście, jak ja to mówię, porozwalane rzeczy dzieciaków, czyli tak musi być, zamiast dywanu może. <laughs> Ale dywany też mamy, kochani, zobaczcie. Taki duży, wow, ogromny. I widzę zaraz nowy kominek będzie. O, fajne wzory. No to będziemy na pewno korzystać z tego. A tutaj też. Mhm. Coś dla dzieciaków też może być na przykład takie coś. Dobra, spójrzmy, jaki mamy komineczek. Gdzie jest ten kominek? Ja już go widziałam, już go wyczaiłam tutaj, kochani. Komin, komin, pokaż się kominie. Fajny. Mm. Też właśnie w takim stylu jak ta kuchnia cała. Dobra, i mamy takie światełka. O, słodko, uroczo to wygląda. Światełka są bardzo modne. Teraz coś na ścianę. To wyglądało mi na początku jak plasterki, a to jakieś deski są. Mówię, co? Plastry nam dali na ścianę. Mówię, to niezłe plastry. Światełka, śliczne te światła są. Co to jest? Kosz na pranie. Hmm, no właśnie, kosz na pranie. A czy pralka będzie? Chciałabym praleczkę. Taka szafka łazienkowa. Kolejne rzeczy do łazienki. No to pięknie. Do całego domu coś. To powiem Wam, że wreszcie jestem zadowolona, bo jak z ubrań to tak średnio, to z tego powiem Wam, że naprawdę świetnie, świetnie, świetnie. Chlebak! Coś na chleb. Będziemy robili bułę z masłem. Buła z masłem. Też takie może być z kwiatami. Bardzo dużo nowych rzeczy. Ej, co ja zrobiłam? Uciekło mi to, halo! Co? Bo ja tu weszłam w jakąś kurczę kategorię, widzicie? Wracam nie do dekoracji, tylko poka wszystko. Poka wszystko i poka... Nie wiem co. Tak, ja chyba jestem pogubiona, ja już tutaj wracam, już Wam mówię, czego nie pokazałam. Nie pokazałam talerza, nie pokazałam owoców, tych naczyń nie pokazałam, także sobie zerknijmy, jakie mogą być tutaj jeszcze kolorki. Oczywiście naczynia, naczynia, owoce nam się nie zmieniają, naczynia tutaj się oczywiście zmieniają, różne pomalowane. Tutaj się zmienia kolor. Do kuchni mnóstwo pięknych rzeczy, cieszymy się. Takich rzeczy, których jeszcze nie pokazałam, czyli mamy taką zabawkę. Lampka nocna, słuchajcie, sowa, poka sowę, to chyba sowa. Jest też taka zabaweczka dla najmłodszych. Fajnie, zabawa sześć, czyli można się tym bawić, to nie tylko otoczenie. Jak pięknie. Nie ma innych kolorów. No oczywiście, że są, no proste. Może być też taka laleczki, o jak ja się cieszę. Tu jakieś miejsce do gry, słuchajcie. Mm, stolik do zabawy klockami. O, już nie mogę się doczekać, jak będziemy stawiać tutaj klocki.
Oczywiście też jest coś nowego. To jest jakiś zestaw. Szkolny projekt Doświadczenie z elektrycznością. Tu są kolejne szkolne projekty. Ja nie będę zdradzała, jakie są, bo zrobię oddzielny odcinek, jak będę właśnie próbowała tych wszystkich rzeczy. Także mi się wydaje, że wtedy będzie to najlepsze. Wow, wow, ile tego, ile tych szkolnych projektów. Może nie będę wszystkich wystawiała. Tutaj mamy nowy stolik do rysowania. Może taki właśnie jakieś nowe rysunki tu będą, jestem ciekawa. E, mamy teraz jeszcze lampeczki, takie zwykłe. No i tutaj wiszące. To wygląda jak słój. Jak taki słoik trochę. Dobra, więc tak patrzę, że chyba wszystko przejrzeliśmy. Jeszcze nie przejrzeliśmy gotowych pokojów. Jakie są gotowe pokoje? Uwaga. Kupujemy. Gotowa kuchnia jest, kochani. Tak ona wygląda. Ale ładna. Naprawdę. Jak tak zobaczyłam to w całości, to jestem po prostu pod wrażeniem. I pokoik dla nastolatki. Piękny. Śliczny. I kolejny pokój. Tym razem dla kogo? Dla dziecioczka. Nie, to jest pokój zabaw, po prostu. I ten jeszcze można kupić. Gdzie go postawimy? Tutaj. O, światełkami obklejony, obkręcony. Jaka nowa podłoga? Poprosimy o nową podłogę, czy coś jest? Nie ma. A może będą jakieś nowe tapety? Są. Więc możemy mieć takie drzewa w różnych kolorach. Nie, tylko w jednym. Może to być w różnych kolorach. Mhm. To w kuchni, takie kafeleczki, takie paseczki. Też do łazienki mi się to by pasowało. Coś takiego. I jeszcze taka tapetka. To już dla dzieci. No to fajnie. Patrzcie, różne są kolorki. Mogą być chmurki, może być coś takiego bardziej zwykłego. Super. Jeszcze widziałam, że nowe drzwi były. No. Poka drzwia. A to drzwi tu są obok, patrzcie. Kupujemy je. Z rysunkami, malunkami. Halo, drzwi mi zniknęły. Dobra. I okna, okienka takie i takie. Także kochani, to na tyle z ubrań i rzeczy. Napiszcie, co Wam się najbardziej podobało i czy Wam się podoba ten pakiet. W kolejnym odcinku będziemy przeglądali zabawy tymi wszystkimi rzeczami. Będziemy korzystali z klocków, z lalek. Ja się bardzo cieszę. Także jeżeli odcinek Wam się podobał, kciuk w górę, subskrypcja, na dole czerwony przycisk subskrybuj, dryń, dryń, dzwoneczek, będzie Wam się wszystko podobało. Podobało? Mam nadzieję, że podobało, wyświetlało po prostu, a ja jestem zadowolona. Bardzo dużo fajnych rzeczy, nie tylko dla dzieci, dla rodziców również. Kuchnia nowa, łazienka nowa. Podobuje mi się. Dzięki, buźka. Pa, pa!